A więc siema widzu, witam Cię w kolejnym odcinku na moim kanale. Zaczynamy od paczki 283+, której no oczywiście nic nie dostaniemy. Dostajemy tutaj, Boże, pojęcia nie mam. A, Bowen. W planach mamy dzisiaj zrobić jeszcze ważne mecze i chyba zagramy sobie drafta. Także pamiętaj, subskrybuj, lajkuj, a my przechodzimy do ważnych meczy. I ważne mecze zostały przeze mnie ukończone, więc sobie zacznijmy od paczki za 5000. Wszystko jest wymienne, więc tutaj no jakiś styl gry, coś może być warte. No tutaj po pierwszej paczce, jak widzimy, raczej nic nie będzie warte, to sobie wszystko squicksellujemy. Paczka za 7,5 tysiąca, która daje nam 80 plus zawodnika i będzie to... O kurczę pieczone, nawet nie mam pojęcia kto. Lecimy dalej. Coś będzie w środku? Kurde, ile zawodników. A... Czekaj, ja dobrą paczkę otworzyłem? Nie, otworzyłem paczkę za chyba 25 tysięcy. O proszę. Tak, ja chyba otworzyłem. No dobra, walić to. Mała mieszana paczka piłkarska Prime. Idzie znowu. Nic ciekawego chyba. Będzie to, no, Vlahović. Vlahović 82, reszta bez szału. I dwie paczki do końca. Mała złota paczka piłkarska Prime. Też nie mamy walkoutu, mamy SO z Włoch, seria. To będzie Acerbi. Acerbi 84? Tak, 84. Do tego jeszcze Oyarzabal. Nie wiem, wyślę to sobie, może ich wystawię za 1000 monet. I ostatnia paczka. Nie mamy też walkoutu, więc no nie zarobimy. Nie zarobimy akurat tym razem, nie zarobimy za ważne mecze, bo w środku jest lepa. Także przejdźmy sobie do draftu, zagrajmy. Mam ochotę, wydajmy 15 tysięcy. Zobaczmy, jakie formacje nas czekają, a czekają nas tragiczne, tragiczne formacje. Weźmy 4-1-1. Nie lubię ogólnie, jak wiecie, grać skrzydłami i zaczynamy dość ciekawie. I myślę, czy ten Raul... Kurde, nie jestem fanem chyba. Wezmę sobie Hamsika, tylko szkoda, że on na SPO ma tutaj. Wezmę Hamsika, bo ma te pineski, ja lubię, jak ludzie mają pineski, a tutaj... No i dobrze, że nie wzięliśmy tego Raula. No to chyba wezmę Puskasa. Ten Puskas, powiem wam, tak się kręci, że to jest powalone. Przechodzimy do środka pomocy, gdzie mamy Zambo Anguissa. Zambo Anguissa jest silny. Dalej, może jest Abili Vieira? No zdecydowanie. Patrick Vieira. Jezusku, ale tutaj środek się gotuje. Prawa pomoc, no tutaj Rodman. Chciałem powiedzieć, że słabo, ale jest Rodman, która, no jak wiemy, jest też dobra w tej grze. Lewa pomoc, no tutaj Nico Williams czy Swanson. Jedna i druga jest dobra, ale weźmy Nico. Niech se tutaj biega. Chłopak, lewa obrona, jakiś Nuno Mendes. No tragedia, tragedia, więc weźmy sobie tutaj Mykolenko. Prawa obrona, no to Jan Kuto. Środek obrony, no tutaj musi być ważny środek obrony, musi ktoś dobry wylecieć. A mamy Fofanę, no dobra, Fofana. No i drugi jakiś dzik, kompletny, taki wiecie. No właśnie. Weźmy tą Ketli. Nie wiem czemu, ale weźmy ją. Bramkarz, ktoś kto umie łapać piłkę. Na pewno nie Andre Onana. Weźmy sobie Nika Pope. No i teraz, dawaj.
Dajmy jakąś kartę jeszcze boom, no bo na razie jest to jakiś zalążek czegoś dobrego, ale jest też słabo. Katoto, weźmy ją sobie po prostu. No jakiś, nie wiem, ten środkowy pomocnik, środek obrony, boki obrony, nie wiem, Harvey Elliott. Jeszcze, no daj coś, daj coś. O, idzie, idzie, idzie i się zesrało, ale chyba weźmiemy sobie, wiecie co, weźmiemy sobie Okocze, damy go tutaj i zamienimy z Hamsikiem, pyk, tak to będzie wyglądało. No ale jeszcze jakiś środek obrony, ulala, ale czy my nie potrzebujemy bardziej Mendiego? Ten Mendy by się w sumie przydał. A Del Piero mamy Okocze. Wiecie co? Wezmę Mendiego, wezmę Mendiego. Pyk, niby nam to zgranie poprawiło, ale chyba lepiej się będzie grało. Dalej mamy, no Jezu, ale gówienko. Tutaj ostatnia karta ofensywna i będzie to Francescoli. Ten Francescoli jest ogólnie bardzo, bardzo, bardzo przyjemny. Tylko nie pamiętam, ile on kosztuje. Jeszcze Scholes, legenda Manchester United. Dalej mamy, no to już lipa. No i środek obrony tutaj chyba jest jeszcze, czy nie? To już jest obrona, dobra. Nie wiem, wezmę go, bo jest szybki, ale jakiś środkowy obrońca jeszcze dobry. Nie, no nie będzie. Nie będzie, będziemy musieli grać tym, co mamy. Oj, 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 oj. No nie będzie za ciekawie. Na menadżera sobie weźmiemy jeszcze tego ziomka, bo daje nam jak najwięcej zgrania. No i ustawię taktykę i przejdźmy do pierwszego meczu. Skład nas za bardzo nie interesuje, interesuje nas tutaj, żeby wygrać, więc sprężmy dupki i wygrajmy pierwszą rundę. Ładnie, teraz Nico Williams pędzi po skrzydle. Nico, Nico. Pyk, zawinięcie, Vieira, mocne podanie, o, nie ma nic z tego. Biegnij tym Puskasem, biegnij Puskas, biegnij, leć, leć, leć maleńki. Oddaj strzał, Driven, słupek, ajajaj, ajajaj, ale dobra, dobra akcja. Okocha, Okocha, JJ Okocha, ale wjeżdża w to pole karne Okocha, tylko dobrze wystaw, to jest! Wystawił! Patrick Vieira, 1-0. Rodman, pędź po tym skrzydle, pędź, pyk, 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 Okocha, Okocha, JJ Okocha, to jest 2-0, to jest 2-0. Biegnij, biegnij tym Nico, trzymaj, trzymaj, idealna prostopada piłka, Nico Williams, Nico Williams, Nico, Nico, słupek, drugi słupek w tym meczu. Oj, będzie tapinek, będzie tapinek, kurde, źle się przełączyłem obrońcami i Ian Rush nam trafia. Szkoda, bo myślę, że jakbym strzelił jeszcze jedną bramkę, to przeciwnik mógłby już wyjść. Ładnie Puskas, tak jest, tak jest, tak jest, tak jest, ale tutaj koncentracja wleciała i pięknie to wykończyliśmy Puskasem. W ogóle on ma 4 gwiazdki sztuczek. Ej, mi się wydaje, czy on nie miał 3 przypadkiem? Pamiętam, jak go trafiłem w FIFA 24 bodajże, z paczki z ikoną, czy tam z pika, no to wydaje mi się, że on miał 3 sztuczek. A teraz Rodman, aj, broni Raja.
Piękny kick-off, piękny kick-off na dzień dobry, 4-1. Dawaj Vieira. Vieira, boom! Supek, i jeszcze raz boom! 5-1, przeciwnik klika pauzę. To oznacza, że on wyjdzie i mamy pierwszą rundę wygraną. I kolejny meczyk, zaczynamy, może jakiś kick-offik czy coś, pyk. Zagrywamy z Hamsikiem, Hamsik, Hamsik, popatrzmy, jest JJ Okocha albo Puskas, Puskas, może Driven taki z dupy? No nie, to nie jest Klaudia Pina. Oj, ładnie, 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 o Jezu, o Jezu, ale ładnie, ale ładnie to zrobił. Ale szybko odpowiedź, tak jest, tak jest, Puskas, 1-1. Fajna piłka do Rodman, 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 pyk i Okocha, zablokowany strzał, ajajaj. No ale kontra poleciała, ale poleciała kontra i akurat on to musi wykorzystać. Ja pierdzielę, taka kontra z dupy poleciała. Ale ładna piłka, ale ładna piłka, Puskas obok bramki, no way. No way, taka piękna piłeczka, on tak to spierniczył. Ej, kurde, on mi trafił z rożnego, ja musiałem coś zobaczyć na chwilę. Ja pierdzielę, nie no, ale strollowałem teraz. Mega troll. Ja PD. I chyba przez to przegrałem sobie meczyk. Nieźle, nieźle, nieźle odwaliłem. Vieira! Vieira daje jeszcze nadzieję. 3-2. Dawaj Vieira. Pędź. Patrick Vieira. Uderz stąd, Vieira. Broni Martinez. On się chyba jeszcze przesunął, tak mi się wydaje. Nie, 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 nie. No czemu? Czemu tak się odbiło? Ja PD, no przecież przejąłem tą piłkę i tak się... Ja pierdzielę. A ja już tutaj czułem, że ja to zremisuję. Że tutaj będzie dogrywka, że ja mogę wygrać po karnych. Nie, oczywiście. Gra musi być przeciwko mnie. Puskas jeszcze. Broni Martinez. Broni Martinez. A to była jeszcze sytuacja, tak? Jakbyśmy to trafili dobrze. No to kurde. Czekaj. Może? Może? Nie, no może to ja się zesrałem teraz. Koniec. Koniec po meczu. Znaczy wcześniej było po meczu, ale... Salah ładuje mi fineskę na 5-2 i przegrywamy drugą rundę. To odbierzmy za pierwszą rundę wygraną paczki. No, te paczki wiadomo, nie będą najlepsze. Raczej będziemy na minus, chyba że nagle boom, coś trafimy dobrego. No ale jeżeli my tutaj dostajemy tą Olgę, tak? To była Olga, tak mi się wydaje. Tak, Olgę 84. No niby coś z niej można zrobić, ale no. I pyk, no nie ma walkoutu. SPO, Brazylia, Premier League, Matheus Cunha. Matheus Cunha, proszę Państwa, 83. Tego Leroy Sané. Nie będzie żadnego tej Bundesliga, to może coś z tego zarobię, jakieś 200 monet. Nie no, jesteśmy na minus tak z 10 tysięcy co najmniej. Dlatego jeszcze, żeby było ciekawie, otworzę sobie tą paczkę za 20 tysięcy. Pyk. Może będzie, no nie będzie walkoutu. Ja pierdzielę, no liczyłem, że to będą 3 karty 83+. Plus. Przecież jeden walkout dostaniemy. Ja pierdzielę, nie no, jestem oszukany i to tak na maksa. Doumbia, Gervinho i jeszcze i Barbo brakuje. Giuli, no dobra, weźmy sobie Dumbię. Także status po dzisiejszym odcinku minus 30 tysięcy, mam 9200 monet, to się może podobać. Chociaż wiecie co? Nie, ja tego tak nie skończę, musi być chociaż jeden walkout dzisiaj. Zrobiłem 11 paczek 2 razy 78+. Plus. Musi jeden walkout chociaż polecieć z tych paczek. Bo jak nie wyleci, no to jest kompromitacja, kompletna kompromitacja dzisiaj. Zaczynamy sobie od Nacho. Myślałem w ogóle, że to Laporte. Nawet nie wiedziałem, że Nacho tam przeszedł. Dawaj, paczka numer 2. Jeden, jeden naprawdę, jeden walkout tutaj będzie Milinkovic-Savic. Pomijamy już to sobie. Nic w środku ciekawego. A to nawet nie jest Milinkovic-Savic. Ja pierdzielę. Trzecia paczka? Bez walkoutu. SP, Niemcy. To jest Gündogan. Gündogan, który leci cały czas. Jeden, mówię, jeden walkout. Nie no. Jeden. Wiem, że to jest 78, tutaj będzie Kulusevski albo Bergvall, więc bez szału, ale taki, nawet nie wiem, kogo by mogli dać. Jakąś kartę 86, ale po prostu, żebym coś trafił. No nie, to nawet nie ma. Ja PD, no dzisiaj jest to kompletny niefart, jeśli chodzi o paczki. Szósta paczka, no i dalej bez walkoutu. Mamy tutaj, o Jezu, nic ciekawego. Paczka numer 7, dalej bez walkoutu. Teraz zostaniemy, myślałem, że to Orban, ale jednak jest jakaś babka z Węgier, która gra na środku obrony w Bundeslidze. Okej. That's crazy, that's crazy, bro. Lecimy dalej i no, zaraz się wkurzę i kupię jakąś paczkę ze sklepu za FIFA Points. Nie no, żartuję. Rabiot. Rabiot 83 z tej paczki. Trzy paczki do końca. Jest, jest, jest. Można iść, można iść w pizdu. Udało się, jest. Ej, no czekaj, Saliba! Nie, Konate. Kurde. Konate 86. Myślałem, że Saliba. A to jednak Konate 86. No spoko, spoko, spoko. Ale i tak Saliba bym nie grał.
Bo mi się akurat grało Salibą solo, chociaż może za Kubarsiego bym go dał. Nie wiem, nie wiem. Ale jest jeden walkout, udało się, jest, można iść, można iść do domu, można iść w pizdu. Jest Malard Huijsen i ostatnia paczka, proszę Państwa. Otwieramy i nie ma walkoutu, ale i tak jesteśmy zadowoleni. Chociaż jeden, chociaż jeden udało się. Tutaj nieważne, czym kończymy, a kończymy ogólnie czym? Dursu. Okej, 84. Ja Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się, na razie, cześć.